Nie od dziś nasi słuchacze wiedzą, że czerwona kartka może mieć różne oblicza. Czasami są to tragedie, w innych przypadkach ludzkie dramaty i uzależnienia, chciwość czy brak planu na rozwój kariery. Ze studia witają się z wami i Michał Chmielewski.
Piotr Bukański Dziś opowiemy wam o piłkarzu, dla którego pobyt w beniaminku Ligi Francuskiej miał być tylko przystankiem do wielkiego transferu, a jednak stał się początkiem końca.
Radamel Falcao Garcia Zarate, znany jako Falcao, urodził się 10 lutego 1986 roku w Santa Marta w Kolumbii. Od najwcześniejszych lat wykazywał ogromne zainteresowanie futbolem, biorąc udział w lokalnych turniejach i pokazując swój talent już jako dziecko. Wchodzimy do pierwszego rozdziału tej futbolowej opowieści. Falcao zaczynał swoją podróż futbolową w pięknych kolumbijskich pejzażach. Jego talent rozkwitał na lokalnych boiskach, gdzie jako młody chłopiec już oczarowywał swoją precyzją i szybkością.
Już wtedy widziałem w nim coś wyjątkowego. Jego instynkt strzelecki był niewiarygodny, a jego determinacja zawsze wyróżniała go spośród innych.
Mówił jeden z trenerów młodzieżowych drużyn Falcao.
Jego profesjonalna kariera rozpoczęła się w River Plate w Argentynie. W latach 2005-2009 Falcao zyskał uznanie jako młody napastnik o niezwykłych umiejętnościach strzeleckich. W 2009 roku przeszedł do portugalskiego FC Porto, gdzie stał się jednym z najlepszych napastników w Europie. W Porto przeżył swoje najlepsze chwile w karierze. Zdobył Puchar Ligi Europy UEFA w sezonie 2010-2011, a także przewodził drużynie w zdobyciu ligowego tytułu Primeira Liga. Jego zdolność strzelecka i instynkt bramkowy czyniły go koszmarem dla obrońców drużyny przeciwnej.
Ready Guarin. Breaks forward for Porto here in Dublin. Guarin has picked out Falcao. He has been the man of this season's UEFA Europa League. It's his 17th goal in the competition this season. And it's a wonderful header.
O świetności Falcao mogą świadczyć znakomite statystyki z Porto. Piłkarz w 87 rozegranych meczach strzelił aż 72 bramki i zaliczył 17 asyst, przez co jego wkład w grę portugalskiego zespołu był po prostu nieoceniony. W tamtym okresie jego wartość rynkowa oscylowała w granicach 25 milionów euro. W 2011 roku Falcao przeszedł do Atletico Madryt w Hiszpanii, gdzie kontynuował swoją imponującą karierę. W tym klubie również zdobył Ligę Europy, dokładnie rok po tym, jak sięgał po trofeum z FC Porto. Ponadto na jego koncie wylądował Superpuchar Europy. Falcao stał się niezastąpionym zawodnikiem swojej drużyny.
Falcao to nie tylko piłkarz, to lider na boisku. Jego obecność inspiruje całą drużynę do większych wysiłków.
Mówił trener Atletico Madryt Diego Simeone.
W Atletico Madryt Radamel Falcao spędził jedynie 2 lata. Tyle czasu wystarczyło, aby jego wartość rynkowa wzrosła do aż 60 milionów euro.
5 minutos, atención a Radamel, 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 dentro del área, Radamel, la pica Radamel, al palo, gol, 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 gol. ¡El Tigre colombiano! ¡Qué jugador ha fichado el Atlético de Madrid! ¡Qué tranquilidad cuando hay que tenerla! ¡Qué agresividad cuando se necesita!
Był 2013 rok. Forma Kolumbijczyka była doskonała. 70 bramek w 91 występach w barwach hiszpańskiej drużyny naprawdę mogło robić wrażenie. Wydawało się, że w karierze Falcao pozostał już tylko jeden przystanek. Real Madryt. I właśnie wtedy piłkarz podjął decyzję, która zaważyła na jego dalszym rozwoju.
Aby nie przechodzić bezpośrednio z Atletico do Realu, Falcao za aż 43 miliony euro przeniósł się do AS Monaco, które było beniaminkiem Ligue 1. To miał być tylko przystanek do wielkiego transferu do drużyny królewskich. Przystanek, który wiązał się także z ogromnymi pieniędzmi. Niestety tak się jednak nie stało. Dodatkowo Falcao doznał kontuzji kolana, która również miała ogromny wpływ na gwałtowne zahamowanie jego rozwoju.
Kontuzje mocno go ograniczyły. Jego organizm cierpi coraz bardziej na początku każdego kolejnego sezonu. Jego kolana są teraz tak zmarnowane, jak zachowując proporcje te należące do Ronaldo Nazario. Powiedział w rozmowie z portalem meczyki.pl kolumbijski dziennikarz Ivan Colmenares.
Przejście do Monaco w połączeniu z kontuzją kolana okazały się kluczowym momentem w karierze Falcao. Potem były mało udane wypożyczenia do Manchester United i Chelsea, gdzie tak po prawdzie przyszło jedynie nazwisko, a nie napastnik gwarantujący worek bramek. Co prawda powracając do Monaco potrafił przypomnieć o swojej skuteczności, być liderem, gdy była taka potrzeba, ale to nie był już ten sam efekt zaskoczenia jak dawniej, przyznał Michał Borowy, autor podcastu o południowoamerykańskim futbolu.
Opuszczenie Atletico na rzecz Monaco w 2013 roku okazało się błędem. Klub z księstwa nie był wtedy wielkim zespołem. Dopiero z czasem dołączyli do niego tacy gracze jak Kylian Mbappé, Bernardo Silva czy Fabinho. Nie zapominajmy jednak, że kiedy Kolumbijczyk przechodził do Monaco, największe znaczenie miały pieniądze. Podkreśla jeden z tureckich dziennikarzy w wywiadzie dla Meczyków.
Wspomniane wypożyczenia rozpoczęły się w 2014 roku. Najpierw do Manchesteru United, a potem do Chelsea. Były to jednak desperackie próby zaistnienia w wielkim futbolu, a nie przemyślany i stopniowy rozwój. Falcao trafił do Premier League bardziej jako legenda wybitnego talentu z Porto i Atletico. Mało zostało z kunsztu i skuteczności, jakie prezentował jeszcze kilka lat temu. Piłkarz definitywnie opuścił AS Monaco dopiero w 2019 roku, odchodząc za darmo do tureckiego Galatasaray. Przez 5 lat błąkał się po Chelsea United, gdzie nie mógł zdobyć nawet połowy bramek, które strzelał w Hiszpanii i Portugalii.
Pamiętam, gdy Atleti grali przeciwko Chelsea w Super Pucharze Europy w 2013 roku i Falcao kompletnie rozbił wtedy The Blues. Zanotował hat-tricka i doprowadził Hiszpanów do końcowego zwycięstwa 4-1. W tamtym meczu strzelał, kiedy tylko chciał, i Londyńczycy nie potrafili go zatrzymać.
Nie należy jednak zapominać, że w Monaco Falcao miał też dobre momenty. W sezonie 2016-2017 przyczynił się do wyeliminowania PSG, doprowadzając Monaco do Mistrzostwa Francji i półfinału Ligi Mistrzów. Mimo to był to już schyłek jego świetności. Obecnie 37-letni Falcao bawi się w hiszpańskim klubie Rayo Vallecano, gdzie powoli kończy przygodę z piłką nożną. Co stałoby się z jego karierą, gdyby nie błędna decyzja o przejściu do Monaco? Tego już niestety się nie dowiemy.
A już za tydzień, w kolejnym odcinku audycji Czerwona Kartka, opowiemy wam historię piłkarza, którego życie i kariera zostały nagle i w gwałtowny sposób przerwane przez jednego z kibiców. Bohaterem kolejnego odcinka będzie Andres Escobar. A jeśli słuchacie nas na Spotify, to koniecznie zostawcie nam obserwację i 5 gwiazdek. Do usłyszenia.